Kiedy jestem w lesie i nagrywam dzikie zwierzęta, zawsze zależy mi na takich ujęciach wykonanych w ciągu dnia. No bo wtedy jest mnóstwo detali, mnóstwo niuansów, które jakby budują klimat tego nagrania. I tutaj widać to doskonale, no bo zwróćcie uwagę. Z jednego brzegu na drugi przechodzą jelenie. Od strony lewej świeci słońce, na drugim planie jest jeszcze zielono. Z kolei tafla wody cała się rusza, no bo te jelenie przechodzą, powodują, że powstają fale i one załamują korony drzew i niebo, które odbija się od tafli wody. I to są właśnie te detale, te niuanse, o których mówiłem, no bo to wszystko powoduje, że to nagranie jest takie naprawdę magiczne. I to nie jest żaden przypadek, że ja tutaj nagrywam. Wiem doskonale, że tędy przebiega ścieżka jeleni. One uwielbiają przechodzić przez tę rzekę. I nagrałem coś takiego bardzo wyjątkowego, co chciałbym wam dzisiaj pokazać. Mianowicie to, jak ważny w perspektywie zachowania jest charakter dzikiego zwierzęcia. Każde jest inne, wyjątkowe i jedyne w swoim rodzaju właśnie dlatego, że ma swój jedyny, niepowtarzalny charakter. To jest tak jak u nas ludzi. To powoduje, że jesteśmy troszkę inni od pozostałych, ale każde jest wyjątkowe. I zwróćcie uwagę, przechodzą jelenie. Pierwsza idzie samica, która jest bardzo ostrożna, ona przewodzi temu stadu, a od prawej strony nadciąga młody samiec. I zwróćcie uwagę, niektóre jelenie wchodzą do wody bardzo spokojnie, a ten młody samiec do niej wskoczył i spowodował to, że pozostałe jelenie się wystraszyły. One jakby zareagowały ucieczką dlatego, że odebrały to zachowanie jako ucieczkę tego jelenia, jakby zbliżało się jakieś niebezpieczeństwo i tutaj to doskonale widać, one odskakują, zaczynają biec w zarośla. Drugi samiec po lewej stronie chce wyjść z wody, no bo czasami pojawiają się tu wilki i te jelenie doskonale o tym wiedzą i w momencie, kiedy ten wskoczył do wody, no to te myślały, że coś się dzieje i automatycznie zaczynają uciekać. Dopiero po chwili zauważyły, że tak naprawdę nic złego się nie dzieje, że on po prostu do tej wody wskoczył. Zresztą z takim wyrzutem ten samiec z większym porożem na niego spojrzał, jakby no taki lekko podirytowany tym faktem, ale to też pokazuje, jakie te zwierzęta mają charaktery. Jedne powoli schodzą, uważają na siebie, są spokojne i obserwują całą okolicę, no bo są ostrożne. Z kolei ten jeleń, który do tej wody wskoczył, no nie jest do końca ostrożny, no bo jednak spowodował hałas, prawda? I to mogły usłyszeć potencjalnie drapieżniki. To też niektóre jelenie były po prostu podirytowane, bo wiedziały doskonale, że w pewnych miejscach należy Starać się zachowywać cicho, no bo gdzieś te wilki tutaj mogą przebywać. No a ten jeleń tym, że sobie po prostu wskoczył, spowodował, że no gdzieś tam mogły to usłyszeć. No, ten jeleń, który wskakiwał, nie myślał w ten sposób, no bo on z charakteru jest właśnie takim jeleniem szalonym, który nie bardzo uważa na wszystko, co się wokół niego dzieje. Z kolei no dla niego ważne jest to, żeby po prostu się wyszaleć i dobrze bawić. SUBSKRYBUJ, to zupełnie nic nie kosztuje, a dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów. Jeżeli film był ciekawy, udostępnij go.